Dzień dobry kochani, jesteśmy na pikniku historycznym, siódma edycja, co wydaje mi się świadczy o tym, że jest, jest na to zapotrzebowanie. Cieszymy się z tej imprezy, Szczodre, przepiękne miejsce, bardzo dużo ludzi, same uśmiechnięte twarze, dużo stoisk, dużo się dzieje. Park Szczodre, no to jak sama historia mówi, pozwala nam na to, aby w takim miejscu jak to gościć, gościć imprezę taką, jaką mamy dzisiaj. Jak zobaczycie tutaj za moimi plecami, bardzo dużo ludzi, bardzo dużo się dzieje, jazdy konne, rękodzielnictwo, pokazy sokolnicze. Dwa duże zespoły, które będą dzisiaj na, na naszej scenie. Myślę, że przez osoby, które słuchają takiej muzyki, bardzo znane. Tak jak zobaczycie na, na, na pozostałej części naszego filmu, jak wyglądała kiedyś nasza historia, bo to jest historia naszego średniowiecza, tylko po prostu w tej troszkę unowocześnionej wersji, ale widać, że dzieci bardzo lubią te czasy i dla nas to jest bardzo ważna rzecz, czyli te uśmiechnięte twarze i ta liczba osób.
Dziś na tym przepięknym festynie zaprezentowaliśmy się w takiej dziedzinie, która nazywa się dżwidówka. Jest to jazda konna wywodząca się ze wschodu, gdzie młodzi junacy, młodzi jeźdźcy pokazy-, popisywali się przed dziewczętami swoimi umiejętnościami, czyli ze skokami, skokami na konia. Dziś nazywa się to też woltyżem kozackim. No i oni poprzez te swoje umiejętności chcieli zdobyć serca dziewczyn, a przekładało się też później w wojnie, w walkach na, na sprawność i na wyćwiczenie tego jeźdźca w walce.
No, w taką pogodę, kiedy temperatura przekracza już ponad trzydzieści stopni, walka jest znacznie utrudniona. W takich warunkach zdecydowanie ciężej jest złapać tlen. Znacznie więcej wody trzeba pić między, na przerwach między walkami. Jest ciężko, jest ciężko na pewno.
Moim zdaniem warto być rycerzem nie tylko dlatego, żeby walczyć, ale epos rycerski ogólnie, całe nasze kodeksy są na tyle przyjemne i pokazują, że człowiek może być naprawdę dobrym człowiekiem, a nie tylko patrzeć na siebie.